Cytując klasyka, to znowu ja, skromny animator brickfilmowiec, Pan Guziec.
Hello there.
Ci, którzy oglądają mnie regularnie, wiedzą, że ponad tydzień temu wstawiłem teaser do brickfilmu, na którym aktualnie pracuję, czyli Shinobi z Akawy Przełamany lęk. A dziś chcę wam nieco przybliżyć kulisy tej produkcji, by umilić czas oczekiwania oraz zwiększyć entuzjazm dotyczący właśnie tego nadchodzącego brickfilmu. No i zaczniemy sobie od budynku, który właśnie widzicie. Jest to Dojo Samurajów Smoka, czyli frakcji będących jedną z kluczowych w brickfilmie. Musicie wiedzieć, że budowlę do animacji buduje się zupełnie inaczej niż zwykłe moce. I tak było w tym przypadku, ponieważ dojo te zbudowałem w sposób modułowy. Na filmie widzicie teraz moduł zewnętrzny, a na zdjęciu widzicie, jak wyglądało to od wewnątrz, po prostu wystarczyło zamienić ściany. Zawsze po stworzeniu fabuły, ale przed zaczęciem nagrywek stwarzam figurki postaci, ich design. No i tak samo było i w tym przypadku. Tutaj widzicie, jak to wyglądało w procesie twórczym, w procesie początkowym, ale potem dzielę figurki na sekcje i kładę do różnych pojemników, względem tego, jaką rolę pełnią w filmie. W pierwszym pojemniku mam antagonistów, czyli wikingów, wojowników z północy. Ktoś zapyta, ale jak to? To jest niezgodne z historią, wikingów nigdy nie było w Japonii. No i tu spieszę z wyjaśnieniem. Uniwersum, w którym dzieje się ten film, nie jest oparte na naszym świecie. Jedynie się z niego inspiruje. Inspiruje się Japonią, wikingami i tak dalej. Ale jest to mój własny świat, moje własne uniwersum. W kolejnym pojemniku jest trochę roślinności. Oczywiście tematycznej, tak samo jak figurki. Są wszystkie tematyczne, związane z klimatem Japonii. No i obecne tutaj w tym właśnie pojemniku służą jako mieszkańcy gdzieś tam znajdujący się w tle. A kolejny pojemnik zawiera najważniejsze elementy, ponieważ są to postacie główne oraz figurki służące do aktualnych scen. Często też przed zaczęciem nagrywek tworzę pomniejsze rzeczy będące uzupełnieniem scenerii, tak by oczywiście pasowały klimatem i tematyką do danej produkcji. Zauważyć możecie tu głównie tak zwane charakterystyczne dla Japonii bramy torii, ale są tu również różne, że tak powiem, japońskie słupki, pomnik z daszkiem i tak dalej. W tym samym czasie buduję trochę roślinności, będącej w późniejszym okresie uzupełnieniem do scenerii. Buduję ją rzecz jasna zgodnie z tematyką danego brickfilmu. Aktualnie rzecz jasna jest to temat klimatów japońskich. Dobra, ja wracam do animowania, bo zostało jeszcze sporo roboty, a ja chcę się wyrobić gdzieś tak na maj. Dlatego dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Trzymajcie się ciepło i cześć!